Kto mi tak napierdala pod drzwiami kurwa? Idę po baseball.
What the f***? Snooping as usual, I see.
Powtarzamy, kurwa!
Kto mi tak napierdala pod drzwiami kurwa? Idę po baseballa. Zachowaj czystość w gaciach, bo to tylko twój pan przyszedł. Patrzaj, jakie zadżubiste produkty polecały się w Biedronce na święta. A skąd ty masz kasę na takie rarytasy? Słuchać mnie jebane trudnie. Macie five seconds, żeby oddać mi wszystkie easter eggi, jakie tam bunkrujecie, albo tak wam wypierdolę, że będziecie szukać własnych mord pod Moskwą.
No! To tak, kurwa!
Ano ma się ten dar perswazji. I przy okazji zajebałem też tą imitację końskiego pytona z Kaukazu. E no kurwa, twoja lampa gwałci mnie i mojego Wacława. A mówiłem, żebyś nie perfumował się tym kozim testosteronem. Wo kurwa matka, ale freestyle. Ty nie zatemperowana parówo sokołów będziesz mi bulić za nowe pisanki. Jakieś ostatnie słowa? To może pójdziemy na wino? Nie pierdol, tylko myśl, co zrobić z tym rozpierdolem w mojej kanciapie. No jasne, zamiast kraść e znaczy kupować pisanki, zrobimy se własne i to za friko. Myślę, że te jądra obcięte akwizytorem i Jehowem spełnią to zadanie doskonale. Teraz patrzaj tutaj i uśmiech do kamery złama się. Ja pierdolę, to jajko się na mnie zesrało. Przynajmniej teraz jesteś przystojnie e a a. Dobra, wstawaj i pokaż swój zapluty gównem ryj. Wiesz co, odczuwam silną potrzebę przetransplantowania ci dupy kartoflem. Ty nie pitol o zielonych nerkowcach, tylko zmyj to z siebie, bo tu jebie. A ty przestań rymować i zapuść instant replaya. Wedle rozkazu szanownej pani. No to podstawiaj mordę, spierdalaj. Zamiast tego zrób z tym jajkiem tak jak ostatnio z tą cysterną mamrota. Łożesz ty kurwa, nie czuję kolan. Zaraz poczujesz chuja w piździe, jak nie odłożysz tego jajka bezpiecznie na stół. Pierdol się i nie macaj mnie po rękach, spedalony wieśniaku. Ty zawsze lubiłaś macać rzeczy okrągłe, prawda? Zamknij nawiew, bo ci się Alzheimer z mózgu wylewa. A weź się schowaj z takimi grypsami, bo cię zaraz wciągnę tak jak zawartość tego jajka. Nie będzie mi grozić taka rozwydrzona suczapała jak ty, bo ja to bym cię paznokciem rozjebał na atomy. A to co ma być do chuja Leona? O wpis dziecko pan ratować to jajko przed samobujem. Ja ci dam spierdalać tyle murzy na plecie. Widać, że nie mógł znieść widoku twojej osoby tak bardzo, że chciał się zabić. Coś czuję, że nie byłoby to jedyne morderstwo w tym odcinku. Kij ci w ucho kreciak lucho. Nie pitol, tylko odczaruj tą jebaną szafę z Tesco, bo ci zajebie.
O w chuj, no brawo Yeti, święta już jutro, ty rozpiżdżasz wszystko, co znajduje się wokoło, łącznie z jajkami. Proponowałbym, żebyś stąd spierdalał w trybie natychmiastowym, bo się znajdziesz w tabeli z wykresem zabójstw międzysąsiedzkich. Ostrzegam, że jeżeli nic nie wymyślisz, to wpierdol. Sam się wypierdol, bo doznałem olśnienia porównywalnego z orgazmem twojego szynszyla podczas imprezy bez światła w ubiegłym tygodniu. To już wiem, czemu ostatnio ma taką szeroką dupę i uśmiech na mordzie. A tak na marginesie to po chuj fest ci spiryt i wapno, jak to po co? Utulamy se z niego własne pisanki i sprzedamy na stadionie dziesięciolecia za gruby szmalec. To jest marnotrawstwo spirolu, ale niech ci będzie. Zawsze mówiłem, że nic tak nie odpręża jak zabawa w rozcieńczonym kale. Ty nie pieprz głupot, tylko podstawiaj je pod mój miecz ognisty, który zajebałem z budowy autostrady koło Marszałkowskiej.
Zlikwidować.
Kurwa sąsiad, rozpierdol tego megazorda, bo panowie skończyło. Dobra, daję na
Finish him! Fatality. Flawless victory.
No brawo mój drogi sąsiedzie, po raz kolejny ocaliliśmy świat przed totalną zagładą. To fajnie, ale bądź tak miły i wyturlaj drugą kulkę analną. Spoko ziomuś, tylko nie używaj znów palnika, bo się nam jakiś lord Z narodzi. Nowy kurwiste jajko, dokładnie taki jak moje heheh. Respekt e, co do kurwa mać, czy wszystkie twoje sprzęty domowe muszą mnie macać? Widać jesteś bardzo pociągający. To skoro tak mnie lubią, to zabieram je do siebie. Orzesz ty jebany kradziejmu, oddawaj moją miskę z pazero na picz pompy. Bardzo chętnie, ale jak widzisz to mnie trzyma i nie chcę puścić. Chuj mnie to obchodzi, przeterminowana końska spierdolino, puść to no puszczaj jak matka każe. A więc to tak kurwa, ja pierdolę a a a a a zaraz zaraz. A gdzie się podziało to jajko? Przeteleportowało się czy co? Ty się głupio nie pytaj, tylko szukaj z deba. Ałaj, wybiłeś mi ostatniego zęba. Chuj z twoim uzębieniem, patrzaj tutaj wysuszone rodzynie dupne. No nie, przyssał się skurwysyn jak ty do mojej dupy. Na podstawie dzisiejszych przeżyć dochodzę do wniosku, że twój dom jest spedalony do potęgi entej. I co w związku z tym zamierzasz poczynić? Jak to co? Rozjebę go w pizdu. Karwasz twarz niezły rozpierdol, a no niezły, niezły, tylko szkoda, że nie dał nic poza rozjebaniem mojego stołu. Mniejsza o szczegóły, lepiej myśl jakby tu najebać temu gnojowi. Jak to jak? Użyjemy mojego dupodrapacza pięć tysięcy zakupionego na kilogramy na targu w wypizdówku małym. Widać, że nim to nawet byś włosów w odbycie nie zgolił. Jak takiś kozak to podstawiaj mischę i dawaj go na stół operacyjny. Dobra, skończyło się sranie po krzakach. Albo się odkleisz po dobroci, albo masz przejebane jak mój pyton długi i szeroki. Nie fantazjuj sąsiedzie kochany. Zamilcz, bo zaraz znajdziesz się na miejscu tego jaja. Nie chciałbym obrażać twojej inteligencji, ale obawiam się, że możesz się najwyżej zesrać przy tym. Zamknij niemytą paszczenkę nieprzefiltrowany pierdolcu, bo ci tak poprzestawiam menachę, że lekarz będzie miał zagadkę. Ups, chyba mnie troszkę poniosło. O Jesus Christ, nie da się ukryć, że mu nieźle dojebałeś.
Zwracam honor twojej dupomyjce. Zaraz, czyżbym znalazł Nemo, że co kurwa? A nic, myślałem, że masz ryj jak pawian, ale teraz widzę, że pawian ma ładniejszy odbyt niż ty ryj. Pozwól, że cię wreszcie uwolnię od tego problemu. Dzięki, przynajmniej wreszcie będę mógł ci najebać. Mój sąsiad to jak zwykle ma poczucie humoru, że tylko pozazdrościć. Nie chcę uprzedzać faktów, ale chyba ci wpierdolę. No już nie płacz dziecko, słońce uśmiecha się do ciebie. Naprawdę mamo? Ależ oczywiście. A teraz stulę ryj i nie ruszaj się. Ej no kurwa, najpierw twoje sprzęty, a teraz jeszcze ty mnie macasz. Nie pitol, masz tu poduszkę. Siadaj i bądź grzeczny, a wujek Pat zaraz wróci. A można wiedzieć, co ty tak właściwie poczynasz z moją skromną osobą? Jeśli myślisz, że będę twoją suką, to chyba cię stabilizator napięcia pierdolnął jak byłeś mały. Myślisz, że pociągałaby mnie taka tania picza jak ty? Skoro zadowalasz się gołębiami w zoo, to mam podstawy, by tak myśleć. Ej no na świętego chuja Wacława, co o mnie smrasz po głowie swoim małym? To jest pędzel pędzlu i zamierzam cię przerobić na cud malarstwa współczesnego, a potem sprzedać do jakiegoś sierocińca. Nie no kurwa, Leo.